Piotr Kraśko nie musi już liczyć na podwózki żony. Dziennikarz zdał egzamin na prawo jazdy, odzyskał papiery i po roku od ogłoszenia wyroku sądowego wrócił na ulicę w roli kierowcy. Mamy zdjęcia po tym, jak we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku sąd skazał Piotra Kraśkę na grzywnę w wysokości stu tysięcy złotych i zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych przez rok. Gwiazdor T V N musiał korzystać z taksówek i podwózek bliskich osób. Na początku października dziennikarz wrócił na drogi w roli kierowcy. Paparazzi wypatrzyli go jeżdżącego po stolicy nowym Mercedesem. Problemy Kraśki z prawem w ruchu drogowym zaczęły się w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zatrzymany do rutynowej kontroli drogowej celebryta nie miał ważnego prawa jazdy. Postawiono mu zarzuty prowadzenia pojazdu bez uprawnień. W ciągu kolejnego miesiąca zdałem egzamin i odzyskałem prawo jazdy, potem zdałem jeszcze egzamin na kategorię B plus E, opowiadał Kraśko Super Expressowi kilka miesięcy temu. siódmego października tego roku minął rok od wyroku sądowego i Kraśko mógł już wrócić legalnie do prowadzenia pojazdów. W tej sprawie tabloid zasięgnął języka w sądzie. Termin zakazujący panu Piotrowi Kraśce prowadzenia pojazdu upłynął siódmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To jest rok od daty uprawomocnienia się wyroku sądu rejonowego w Łomży, padły słowa wyjaśnienia. W związku z tym prowadzący fakty zasiadł już za kółkiem. Ostatnio paparazzi robili mu zdjęcia, gdy odjeżdżał z parkingu nowym Mercedesem G L C trzysta cztery Matic za ćwierć miliona złotych. Jak zauważyli fotoreporterzy, Kraśko prowadził zgodnie z przepisami, kupował bilety parkingowe nawet wtedy, gdy parkował zaledwie na kilka minut. W pewnym momencie celebryta zjechał Mercedesem na parking podziemny. Gdy go opuścił, zajął miejsce pasażera w innym, tym razem niebieskim Mercedesie. Rok po ogłoszeniu wyroku sądowego Piotr Kraśko wrócił na drogi w roli kierowcy.